2025 rok jest rokiem inwestycji w spółce Czysty Region. Przeznaczyliśmy ponad 24 miliony złotych na inwestycje. Są to bardzo duże środki i realizujemy trzy duże zadania inwestycyjne: budowę składowiska oraz zakupiliśmy za 3 miliony złotych kompaktor i rozdrabniacz. Ostatnie tak duże środki zostały przeznaczone w 2018 roku, które były przeznaczone na realizację budowy instalacji mechaniczno-biologicznego przekształcania odpadów. Dzisiejsze inwestycje, te, które poczyniliśmy, zwłaszcza budowa trzeciej kwatery składowiska, jest to strategiczna inwestycja, która pozwoli spółce na zabezpieczenie przyjmowania odpadów przez najbliższe 30 lat. Pojemność składowiska nowo wybudowanego ma 520 tysięcy ton, więc powinna nam wystarczyć na 30 lat przynajmniej. Dlatego też widzimy w tym dosyć duże możliwości rozwoju związku międzygminnego, o poszerzenie w przyszłości, jeśli będzie taka wola związku, o większą ilość gmin. My jako spółka w tym roku też zmieniliśmy decyzję środowiskową i wystąpimy o zmianę pozwolenia zintegrowanego, gdzie z 72 tysięcy ton odpadów, które obecnie możemy przyjąć, będziemy przyjmowali ponad 120 tysięcy ton. Więc są to dosyć duży wzrost możliwości rozwoju związku, czyli pozyskanie nowych gmin. Budując trzecią kwaterę składowiska, naturalną rzeczą było zakup specjalistycznego sprzętu, który będzie obsługiwał tak zwanego kompaktora. W tym roku także zakupiliśmy rozdrabniacz, który będzie skutkował tym, że możemy zwiększyć poziom recyklingu. Jest to urządzenie, które, tak jak sama nazwa mówi, rozdrabnia odpady. I tak dla przykładu w 2024 roku, jeśli chodzi o odpady gabarytowe, z odpadów mieliśmy recykling na poziomie 210 ton. W tym roku przy użyciu rozdrabniacza będziemy mieli, myślę, że około 1500, nawet 2000 ton odpadów, które przekażemy dodatkowo, więc taka ilość już robi swoje przy poziomach odzysku i gwarantuje nam, że jesteśmy w stanie zbliżyć się do tych poziomów 55%, które musimy uzyskać. Także rok 2025 jest rokiem inwestycji, które de facto przyczynią się do większej skuteczności poprawy związanej z gospodarką odpadami. My jako Czysty Region obsługujemy 160 tysięcy mieszkańców i jesteśmy dla mieszkańców i robimy wszystko, żeby gospodarka odpadami w pewnym momencie została, nazwijmy to, zamknięta, więc jeszcze będą przed nami kolejne inwestycje, ale o których będziemy mówić w przyszłości. Natomiast to, co dzisiaj robimy, to i tak jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. Myślę, że jesteśmy jedną z lepszych firm, taką już kompletną, która zajmuje się gospodarką odpadami w Polsce, a już mając za sobą takiego właściciela jak Związek Międzygminny Czysty Region, jesteśmy postrzegani jako taka grupa czy dwie firmy, które potrafiły coś zrobić z gospodarką odpadami na przestrzeni, załóżmy tam ostatnich 10 lat, bo rozwój spółki tak naprawdę Zaczął się 10 lat temu i na tyle to widać, że niektóre związki, samorządy zapraszają nas na konferencje, żebyśmy mówili o swoich doświadczeniach. Teraz pod koniec września jedziemy na kolejną konferencję, gdzie będziemy prezentowali właśnie działalność związku, działalność spółki i synergię między związkiem i spółką, która jest bardzo pozytywna i widać to w ramach współpracy i pracy na rzecz społeczeństwa.